Panie burmistrzu, dziś tematem naszej rozmowy będzie szczecinecki budżet, budżet na przyszły rok. Na początek pytanie, jak wyglądają wydatki i jak wygląda zadłużenie?
Jeżeli chodzi o dochody miasta, one są oszacowane na poziomie stu osiemdziesięciu dziewięciu milionów czterystu sześćdziesięciu ośmiu tysięcy. Jeżeli chodzi o wydatki, to jest sto sześćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt sześć milionów siedemset jeden tysięcy. Budżet zamyka się deficytem w kwocie siedem milionów dwieście trzydzieści trzy tysiące. Pokryty jest z zaciąganego kredytu przez miasto. Kredyt, który planujemy na kolejny rok, to kwota ośmiu milionów złotych. Jeżeli chodzi o środki przeznaczone w naszym budżecie na inwestycje, to kwota jedenastu milionów czterystu siedemdziesięciu siedmiu tysięcy. Jeżeli w ogóle chodzi o kondycję miasta po pierwszym roku takiego trudnego zmagania się ze skutkami koronawirusa, to my i tak wyszliśmy z wolnymi środkami na poziomie pięć milionów siedemset tysięcy. Czy to dużo, czy to mało? Ktoś powie, no kolejny kredyt. Jeżeli w ogóle chodzi o kredyt, to Szczecinek ma w tej chwili zobowiązania w stosunku do banków na poziomie czterdziestu czterech milionów sześciuset dwudziestu jeden tysięcy, to jest dwadzieścia trzy przecinek sześć procent. Ja śmiem twierdzić, że to jest, jeżeli chodzi o wynik finansowy, bardzo komfortowa sytuacja samorządu szczecineckiego. Przypomnę tylko, że miasta mogą się zadłużać do sześćdziesięciu procent budżetu. Także widać, że ten margines, który my mamy, jest jeszcze stosunkowo dużo komfort, duży i komfortowy. Ale ja może wrócę jeszcze do, do, do tego kredytu i do tych wolnych środków, bo tutaj trzeba sobie zdawać sprawę, że my dzisiaj, wchodząc z wolnymi środkami na poziomie pięć milionów siedemset, mamy sytuację dobrą, ale ta sytuacja mogłaby być diametralnie inna, gdyby nie, nie, nie skutki koronawirusa. My do października, bo poprosiłem o takie wyliczenie skutków i, i, i uszczuplenia naszego budżetu, mówimy o bezwzględnych liczbach, które nie wpłynęły do szczecineckiego ratusza, albo wypłynęły i, i były dedykowane na walkę z kowidem. Jeżeli chodzi o wpływy z funkcjonowanie szkół, czyli na wypłaty dla nauczycieli i utrzymanie obiektów, ta kwota jest o tyle zaniżona bezwzględnie w wartościach subwencji i to też kosztem właśnie jakości funkcjonowania ilości inwestycji odbija się, no bo my jako pierwszą potrzebę traktujemy zabezpieczenie szczecineckiej, szczecineckich placówek szkolnych. Także budżet jest zrównoważony, budżet, w budżecie, jeżeli chodzi o inwestycje, nie ma wodotrysków, twardo stąpamy po ziemi i, i ja uważam, że trudne czasy, trudny budżet, ale bardzo odpowiedzialny.
Właśnie zanim przejdziemy do tych inwestycji, bo ja będę chciał zapytać o coś, co najbardziej interesuje mieszkańców, czyli inwestycje, to chciałem zapytać jeszcze o te pieniądze, które zostały zabezpieczone na walkę właśnie z tą epidemią w przyszłorocznym budżecie, bo pan o tym wspominał. Jakie to są kwoty, na, jaką, na jakie wydatki przygotowuje się ratusz w przyszłym roku?
No, my jesteśmy zobowiązani do stworzenia rezerwy celowej właśnie na walkę z różnego rodzaju epidemiami. Te, te środki co, co roku były zabezpieczane, one są na poziomie około siedemset tysięcy, z tym, że te, tego, te, w tym roku było sześćset siedemdziesiąt tysięcy, z tym, że sytuacja roz, cały czas się rozwijała, cały czas były pilne potrzeby i, i szpital cały czas zwracał się do nas o kolejną, o kolejne, z kolejnymi apelami, z kole-, o kolejną pomoc. My, tak jak powiedziałem, z rezerwy na przykład zakupowaliśmy urządzenia związane ze steryli-, do stery-, potrzebne do sterylizacji narzędzi, kilkaset tysięcy do, do sztucznego masażu serca, w różnego rodzaju środki też takiej podstawowego zabezpieczenia personelu medycznego. Trudno przewidzieć. Ta rezerwa generalnie jest, jest takim, jest zebraną środkiem finans, są to zabezpieczone finanse, które my dzisiaj nie możemy dedykować i, i, i tworzyć planu. One są tak naprawdę na sytuacje nieprzewidziane i, i stąd też dzisiaj to pytanie pana redaktora no, pozostanie bez odpowiedzi. A to dlatego, że, że, że każda rezerwa, gdyby, gdybyśmy wiedzieli, że będziemy inwestowali, będzie potrzebna jakaś, jakiś zakup inwestycyjny, ja bym to wpisał wówczas bezpośrednio w budżecie, a rezerwy właśnie mają to do siebie, że one są zabezpieczeniem środków finansowych na nieprzewidziane zdarzenia.
No i przejdźmy teraz do tych inwestycji. Wiemy, że trudny rok przed nami, ale ratusz z tych inwestycji nie rezygnuje. Co takiego będzie się działo? Jakie będą te najważniejsze, o których warto wspomnieć?
No przede wszystkim inwestycje drogowe, tak? To jest to tutaj, jeżeli chodzi o te tytuły i o nasze przygotowanie i potrzeby, ja uważam jako najpilniejsze. I, i, i zresztą mówiłem o tym już w mediach, że, że my na przełomie roku już rozpoczęliśmy postępowania przetargowe na trzy nowe inwestycje.
Korzystając z doświadczenia, które mamy, wiemy, że przełom roku jest optymalny do tego, żeby postępowania przetargowe prowadzić. To teraz można uzyskiwać satysfakcjonujące ceny. To teraz można, w momencie, kiedy portfele zamówień wykonawców są jeszcze nie, nie zbudowane do końca, prowadzić takie postępowania. Oni tutaj, chcąc sobie zabezpieczyć swój front robót, optymalizują swoje oferty do, do rynku. No i my mamy tutaj takie trzy postępowania, które zrealizowaliśmy. To jest ulica Prusa na osiedlu Marcelin, alternatywne połączenie do drogi krajowej numer dwadzieścia. Uważam, że bardzo potrzebne, poprawiające bezpieczeństwo, komfort poruszania się, nie trzeba wjeżdżać na drogę krajową. No naprawdę inwestycja zresztą rozpoczęta. Część tego połączenia zostało już zrobione przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad, a to jest wynik naszych negocjacji i różnego rodzaju negocjacji i, i kompromisów, które, które jako miasto poczyniliśmy. Natomiast oczekiwaliśmy od Generalnej, że jakiś kawałek infrastruktury drogowej wykona i właśnie ulica Prusa częściowo od obwodnicy została wykonana, ale dalsza jej część jest jeszcze niezrealizowana, stąd też tytuł inwestycyjny, który się pojawił. Kolejną inwestycją to jest ulica Cicha na, na, na Trzesiece, to jest zjazd z drogi numer sto siedemdziesiąt dwa w kierunku ulicy Wypoczynkowej, czyli tego dużego osiedla przy wylocie w kierunku na Barwice Połczyn po prawej stronie z drogi sto siedemdziesiąt dwa. Kolejną ulicą jest ulica Letniskowa, także w tej dzielnicy, też uruchamia, też jest połączeniem do dużego osiedla w, w, w centralnej części Trzesieki. I te trzy, trzy postępowania przetargowe zostały uruchomione, oferty wpłynęły do ratusza, ponad milion złotych w stosunku do kosztorysów ofertowych oszczędności. Naprawdę jestem usatysfakcjonowany tymi ofertami i tym poziomem cen, który udało nam się zrealizować. Oczywiście mamy inwestycje przechodzące z tego roku, tak jakby chociaż łącznik między ulicą Polną a ulicą Kołobrzeską z rondem. Rondo zostanie wykonane w przyszłym roku, ale tytuł inwestycyjny jest z tego roku. Realizacja nawierzchni drogowych przy ulicy Kołobrzeskiej to jest realizacja budżetu obywatelskiego. Mamy też drugą część przebudowy ulicy Wodociągowej. Jeżeli chodzi w ogóle o inwestycje drogowe, to mamy także przebudowa ulicy Ordona, to jest sięgacz w kierunku nowej inwestycji tutaj przy Ordona szesnaście. Mam nadzieję, że rozpocznie się Dodatkowy odcinek, przedłużenie ulicy Ordona w kierunku nowo projektowanych i, i mają, obiektów przy ulicy Lelewela. Zobaczymy, jak tutaj, czy uda nam się podpisać satysfakcjonujące porozumienie z, z deweloperem. Jeżeli chodzi w ogóle o inne mniejsze inwestycje, no to na przykład budowa pomostu przy jeziorze Trzesiecko. Jesteśmy na etapie dzisiaj uzyskania pozwolenia wodnoprawnego. Nie będzie to jakiś duży pomost sięgający głęboko w jezioro. Raczej to pozwolenie wodnoprawne już mówi, w jaki sposób chcemy zagospodarować nabrzeże. Mówimy tutaj o części Starego Loku. Dzisiaj wszyscy, którzy poruszają się po parku, widzą niezagospodarowaną część między Ogólniakiem a Półwyspem Tajwan, stary slip betonowy, stare kołki wystające. Tam prywatna osoba miała do tej pory pozwolenie wodnoprawne, ale nie realizowała zadania inwestycyjnego. To wszystko to jest chyba najbardziej zaniedbana część Jeziora Trzesiecko. W ogóle powiem szczerze, jeżeli uda nam się z Wodami Polskimi przebrnąć tę batalię, zrealizujemy tam projekt i, i uważam, że w tej części mu, może powstać piękny, słoneczny taras drewniany na całej rozpiętości właśnie tego betonowego slipu z meblami, które, które też uważam, że powinny tam się znaleźć w ramach tej inwestycji, typu leżaki, typu krzesełka, takie, żeby po prostu mieszkańcy mogli na takim słonecznym tarasie odpocząć. Być może znajdzie się ajent, który tam będzie chciał realizować, nie wiem, kawę, ciastka, herbatę, taką typową turystyczną ofertę stworzyć. Mam nadzieję, że takie pozwolenie wodnoprawne zrealizujemy i na podstawie tego będziemy mogli dalej realizować dokumentację. Oczywiście, jeżeli jesteśmy już w parku, to w naszym budżecie inwestycyjnym mamy w planach realizację dwóch miejskich toalet z wodą bieżącą, bo naprawdę o ile tojtoje są rozwiązaniem tak z wodą w baniaku na czas jakiejś imprezy, no to trudno po prostu wpisywać na stałe w krajobraz naszego parku takie, takie urządzenia. Trzeba pójść krok dalej, wykonać przyłącza. My zrobiliśmy dokumentację projektową, te, teraz czas na realizację inwestycji. Mam na, w tej chwili kwotowo wpisana jest jedna inwestycja, a docelowo mamy zaprojektowane dwie toalety miejskie, jedna właśnie tutaj przy Liceum Ogólnokształcącym w tej części parku, druga z kolei przy Placu Centralnym zabaw dla dzieci. Jeżeli chodzi o inne inwestycje, to mamy także rozbudowa oświetlenia, doświetlenie przejść dla pieszych, monitoring. Znajdują się także inne mniejsze takie prace jak przebudowa skwerku przy pomniku Piłsudskiego. Tak jak mówiłem, realizacja budżetu obywatelskiego. Tutaj wspominałem wcześniej o Małpim Gaju, ale są też przecież inne inwestycje, które zostały wyłonione w wyniku głosowania mieszkańców, takie jak chociażby lunety miejskie, czy, czy, czy pantrak, czy remont mechanizmu zegara. Także te, te wszystkie, cały budżet obywatelski, który, który był przedmiotem głosowania, te, te wszystkie tematy, które uzyskały najwyższą ilość głosów, bodajże pięć takich tematów albo sześć, one wszystkie są w budżecie i my, my będziemy, one są już dzisiaj przypisane do działów i będziemy je realizowali. Oczywiście mamy inwestycje przechodzące z tego roku, tak jakby, no wiadomo jest, że tak jak powiedziałem wcześniej, COVID, COVID działa, jest też pewnym hamulcem także dla, dla realizujących inwestycje. My na przykład rozstrzygnęliśmy postępowanie na ponad siedemdziesiąt gniazd półpodziemnych, jeżeli chodzi o śmieci. W wyniku tutaj zamknięcia podwykonawców, firm, które, które produkowały podzespoły właśnie do klap, do, do, do jakichś innych rzeczy, wykonawca składa do nas wniosek o to, żeby aneksować to, żeby inwestycja, która miała zostać ukończona w tym roku, przechodziła na kolejny rok. Tak samo jest z samochodem do, dla, dedykowanym dla P G K U. Te, to, te, te wszystkie sprawy, te wszystkie inwestycje, które miały się zakończyć i uzyskały aneksy, one stały się dzisiaj już częściowo elementami, będą elementami budżetu, który będziemy realizowali w przyszłym roku. Budżet, tak jak powiedziałem, na pewno będzie budził dużo emocji i, i, e, natomiast ja uważam, że on jest budżetem bardzo bez, bezpiecznym, bardzo rozsądnym. Nie ma tutaj żadnych, tak jak powiedziałem, wodotrysków, nie ma tutaj żadnych e, takich e, inwestycji, które mogły budzić by emocje i, i stawiały pytanie, czy to jest na pewno nam potrzebne. Dzisiaj jesteśmy w trudnej sytuacji ekonomicznej makro, nie tylko Szczecinek jest w takiej sytuacji. Nasze sąsiedzkie, nasze miasta z województwa, z Polski, wszyscy samorządowcy borykają się z problemami właśnie uszczuplenia naszych budżetów i, i mam nadzieję, że ten przedkładany dla radnych budżet jest optymalny, a radni na najbliższej sesji budżetowej dwudziestego trzeciego zagłosują za.
No i na koniec naszej rozmowy jeszcze chciałem spytać o dworzec P K P, to inwestycja, do której od dłuższego czasu przygotowuje się miasto Szczecinek. Czy jest w ogóle szansa na to, że coś w tym, w tej gestii będzie działo się w przyszłym roku?
Zgodnie z ogłoszeniem wojewody z ostatnich dni, Widać, że znaleźliśmy się na liście i jesteśmy jednym z samorządów, który uzyskał dofinansowanie właśnie na tę inwestycję. My składaliśmy na trzy, na trzy inne inwestycje jeszcze, natomiast dworzec uzyskał takie dofinansowanie. Ja rozmawiałem z panią poseł Golińską na temat tych projektów, bo nie było tam żadnych kryteriów. No i tutaj udało nam się, udało się tutaj Szczecinkowi skutecznie aplikować. Także na pewno <laughs> pani minister miała jakiś tutaj w tym udział. Milion sześćset tysięcy trafi tutaj do szczecineckiego ratusza, natomiast inwestycja jest dużo droższa. I ja chciałbym tylko podkreślić, że do dnia dzisiejszego nie jesteśmy właścicielem budynku dworca P K P. My do dnia dzisiejszego nie mamy tytułu prawnego, żeby remontować go. Mamy dokumentację, bo mieliśmy wcześniej pozwolenie właściciela na dysponowanie nieruchomością do celów projektowych. Jesteśmy, mam nadzieję, w przededniu przekazania tego obiektu dla miasta. Oczywiście ta kwota, powiedziałem, jest niewystarczająca. My takiego tytułu inwestycyjnego nie mamy. Na pewno, żeby ruszyć z inwestycją dworca, będzie nam potrzebne, będą potrzebne zmiany w budżecie. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że obiekt jest warty tego, żeby szukać pieniędzy. Niemniej jednak, tak jak powiedziałem, kwota będzie pozwalała nam na zrealizowanie, na podzielenie inwestycji na kilka etapów, a ten najważniejszy etap, pierwszy, który powinien w momencie, kiedy dworzec stanie się własnością miasta, być realizowany, to jest część związana z usługami pasażerskimi, czyli dedykowana tej strefie wejściowej, poczekalni, kasom, punktom sanitarnym, tej części, która jest dedykowana pasażerom i pracownikom. I jeżeli środki na to pozwolą, chciałbym, żeby też w pierwszym etapie była realizowana część związana z rewitalizacją elewacji. Zresztą w ostatnim czasie jesteśmy, niedawno oddawaliśmy do użytku, odbieraliśmy strefę tą komunikacyjną, dużą przed dworcem, wartość ponad osiem milionów złotych. Tam zostały, ta, ta część została totalnie przebudowana, tam zostały, zostały wykonane sieć miejsc postojowych dla samochodów osobowych, dla komunikacji miejskiej, dla komunikacji międzymiastowej. Zostało, zostały przebudowane pętle autobusowe, ciągi komunikacyjne. No każdy, kto alternatywne połączenie do, do, do skrzyżowania z ulicą Wiśniową. Mam dzisiaj dojeżdżający do dworca wiedzą, że nie muszą już koniecznie jechać do ronda u zbiegu dróg krajowych dwudziestki i jedenastki starej, węzła, który był często zakorkowany. W tej chwili można dojechać alternatywnym połączeniem od ulicy Sikorskiego i tutaj Ja jestem zadowolony z, z tego, że ta infrastruktura powstała. No, brakuje nam do zakończenia rewitalizacji tej części właśnie tego dworca, a w momencie, kiedy będziemy już jego właścicielem, pozwoli nam to naprawdę na komfortowe działanie i realizację tej inwestycji. Przypomnę tylko, że pierwotnie zakładaliśmy, że będzie tam Samorządowa Agencja Promocji i Kultury. Dzisiaj wiemy o tym, że przy ulicy Kościuszki Sapik jest właścicielem obiektu po lasach, po regional, po, przepraszam, po Nadleśnictwie Szczecinek i teraz będzie rewitalizował ten obiekt. Niemniej jednak ja uważam, że mimo tego, że plany się zmieniły, to ten dworzec powinien być obiektem miejskim, a my będziemy starali się go zrewitalizować na miarę możliwości naszych i optymalnie dostosowując go do naszych potrzeb.